Witajcie serdecznie, Sylwek z tej strony. Mam przyjemność zaprosić Was na spotkanie z twórcą komiksowym, Pawłem Garwolem. Cześć Pawle!
No cześć, witam wszystkich. <laughs>
Miło mi Ciebie gościć na kanale, e, ponieważ spotykamy się ze względu na premierę Twojego komiksu Fragmenty chaosu. E, premiera tego komiksu miała miejsce dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gwoli ścisłości, czyli całkiem niedawno, prawda?
Prawda.
Ale wcześniej, jak rozmawialiśmy, mówiłeś, że można było gdzieś nabyć ten komiks no, już jakoś nieco, nieco wcześniej na jakimś festiwalu, tak? Komiksowym, czy książkowym, przypomnisz mi?
E, To w Krakowie było na festiwalu komiksowym, Jezu, jak on się tam nazywa, to nie wiem, już nie pamiętam.
Aha, ale w, w Krakowie.
Ale teraz, y, teraz właśnie na początku miesiąca <laughs> był i, i tam była jakby przed, y, przed, nie, nie, czyli to był końcówka marca, tak? I to była taka przedpremiera mm, tego komiksu wtedy.
Mhm.
Bo ogólnie było, że na kwiecień, ale drukarnie dużo szybciej się jakoś tam z tym materiałem wyrobiły i, i już no, był wcześniej po prostu.
No i świetnie.
Mm.
No, czyli można było zdobyć wcześniej komiks. No ja otrzymałem w, w premierę.
Tak.
I tym sposobem się spotykamy, aby porozmawiać nie tylko o tym komiksie, ale tak ogólnie też o twojej twórczości i o innych komiksach.
Okej.
Mam tutaj kilka też i takich e, niespodzianek, o których później wspomnę.
Mhm, dobra.
<laughs> Ale na dobry początek chciałbym e, przedstawić twoją e, osobę widzom. Kim jest Paweł Garwol e, i w sumie powiem tobie, że książka, którą trzymam, ona mi ułatwia sprawę, ponieważ na końcu w, pod opisem no jest informacja o tobie jako o twórcy. Więc przypatrzymy się w tym momencie mm, mm, tak drobiazgowo na okładkę, jak ona pięknie wygląda z przodu, a ja w tym czasie przedstawię mm, ciebie, co tam jest napisane z tyłu.
Mhm.
Wielokrotnie wyróżniany Paweł Garwol, znany z takich tytułów jak Bez końca czy Chwila jak płomień, wydanych przez Kulturę Gniewu w dwa tysiące dwunastym i dwa tysiące trzynastym roku. Tym razem stworzył album, w którym w pełni pokazuje swoje możliwości, błyskotliwą obserwację świata i refleksję nad współczesną kulturą. Przy tym zachowuje właściwe sobie poczucie humoru i żonglowanie popkulturowymi nawiązaniami wpisanymi w barwne i dynamiczne plansze. No dobrze, ale warto jeszcze wspomnieć o tym, że w dwa tysiące siedemnastym roku mm, komiks Odwiedziny były nominowane do najlepszego polskiego komiksu na M F K I G w Łodzi. Za kino w dwa tysiące osiemnastym zająłeś trzecie miejsce w krótkiej formie komiksowej. I jeszcze jedno sobie tutaj zaznaczyłem, mam taką pewną ściągawkę. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym Grand Prix za Romantika, też w Łodzi. Mhm, tak?
Tak jest. Tak, tak, tak. Wszystko się zgadza, no.
To jeszcze jedno i takie zadam teraz pytanie. Jesteś absolwentem Wyższej Szkoły Sztuki Stosowanej Opus Art. I czy mógłbyś powiedzieć, jak to się stało, że zajmujesz się komiksami? Od sztuki użytkowej, zdobniczej po komiks.
No, jakby tej szkoły nie wiązałbym z niczym tak naprawdę. Oprócz tego, że figuruje gdzieś tam, że takową skończyłem, to wielkiego wpływu raczej nie miała na, ani na malarstwo, ani tym bardziej na komiks. Wiesz co, no, z komiksem to jest tak, że no, od zawsze jakby interesowałem się, nie? Od, od, od dzieciaka po prostu kochałem komiks i, i czytałem wszystko, co, co było wtedy na rynku, a nie było tego wiele <laughs> w porównaniu z tym, co jest teraz. Ale jakoś tak nigdy, nigdy sam z siebie nie czułem się na tyle mocny, żeby, żeby coś robić w komiksie. I dopiero jak Romek Lipczyński zaproponował, żeby na, na podstawie jego opowiadań y, może zrobić jakiś komiks, no to wtedy, wtedy, wtedy pomyślałem, że w sumie można spróbować. No i tak, tak bez końca jakby powstało, nie? Że zrobiliśmy tam jedną, jedną taką etiudkę i później pokazaliśmy to chłopakom z Kultury Gniewu, oni, jak to oni tak przyklasnęli, ale nie do końca. <laughs> Ale ja stwierdziłem, że oczywiście mam zielone światło <laughs> i że będzie okej. No i już pocisnęliśmy dalej te, te, te opowiadania wszystkie, zrobiliśmy cały ten, ten, ten tomik. No i wydali i, i tak, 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 to, tak, tak, to, to, tak to było z moim startem jakby w komiks. A już to tak naprawdę, wiesz, no pewnie miałem z trzydzieści lat, nie? Także dość, dość późno. <laughs> Ale jakby cały czas śledziłem tą scenę komiksową i, i co się na tym dzieje.
Właśnie, słusznie wspominasz o, o swoich początkach, ponieważ przygotowując się do tego materiału, chciałem zakupić kilka twoich komiksów. Udało mi się nabyć, udało mi się nabyć, to ci pokażę, ale pokażę oczywiście do kamery.
Mhm. Mhm.
Udało mi się nabyć Chwila jak płomień i to jest e, chyba twój drugi komiks, tak?
Tak, tak, tak. To jest kontynu-, kontynuacja bezpośrednia właśnie bez końca, no nie?
Tak. Dziś zobaczyłem też w sklepie, że można kupić Odwiedziny.
Mhm.
I niestety jest problem z dostępnością Bez końca. Właśnie, który jest twoim debiutem i Romana Lipczyńskiego, prawda?
Mhm. Tak.
I strasznie żałuję, że nie mogę zdobyć tego komiksu z kilku powodów. No jednym z nich to jest to, że za każdym razem, jak z kimś rozmawiam na temat twojej twórczości, to wszyscy mówią, Pawle, wszyscy mówią, że ten komiks jest fenomenalny, jest fantastyczny i po prostu go nie ma.
Mhm.
I powiedz mi, czy masz jakieś przecieki od wydawcy o wznowieniu tego komiksu?
Nie, nic, nic mi na ten temat nie wiadomo. Wiesz, jeszcze ty, też y, niedawno właśnie chciałem y, wziąć jakiś, jakiś y, sztuki od nich y, dla, dla Romka, bo jemu też się skończyły, a gdzieś tam y, no, wyjechał y, i, i, i nie ma tego jak, jak zdobyć. No i okazało się właśnie, że nie ma, że nakład się skończył, y, nie, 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 nie było mowy o wznowieniu jak na razie żadnej.
Mhm. No szkoda. Mam nadzieję, że nas ogląda wydawca Kultura Gniewu, Szymonie Holcmanie, którego tutaj serdecznie pozdrawiamy. <laughs> Trzeba coś zadziałać. Naprawdę trzeba zadziałać, bo ludzie chcą kupować i czytać. <laughs>
No, fajnie było, no szkoda, że akurat y, mm, Chwila jak płomień jeszcze jest, bo gdyby też jej nie było, to można by taki zbiorczy zrobić jeden fajny, fajny księgozbiór.
Ale więc to jest bardzo dobry pomysł, tak. Mhm.
No,
Przejdźmy do fragmentów chaosu. Zobaczmy wnętrze komiksu i dowiedzmy się, co jest jego treścią. Szkatułkowa opowieść Fragmenty chaosu to lot przez czasoprzestrzeń do wielkiego boom, do pozornie małego pstryk. I co to znaczy, Pawle, szkatułkowa opowieść?
y, szkatułkowa opowieść to znaczy y, mniej więcej to, że jedna opowieść wynika z drugiej, mm, otwiera kolejną po prostu opowieść. Przechodzimy z jednej do, do następnej, do następnej y, w płynny sposób.
Mhm. Dokładnie i ja odnoszę właśnie takie wrażenie. Tutaj widać w tym komiksie, że jest ta szkatułkowość. To znaczy, że fabuła składa się z kilku odrębnych opowiadań.
To też wejdę ci w słowo, jakby wynika z tego właśnie, że to początkowo było, jakby to były osobne opowiadanka pisane do, wiesz, każde to opowiadanko było jakby w osobnym odcinku Afrontu, no nie?
Mhm.
I jakby do każdego odcinka tego magazynu tworzyłem kolejną część, żeby mniej więcej zamknąć jakąś sekwencję w jednym odcinku, ale wiadomo, że w kolejnym Afroncie będzie kolejna, kolejna, kolejna rzecz, kolejna część.
Aha, rozumiem. I to jest po prostu zbiór kilku opowiadań. Z pozoru one nie mają nic wspólnego ze sobą, ale to jest tylko pozorne, ponieważ one składają się na jedną wielką całość. Więc w tym momencie patrzymy na kilka fragmentów, ale zobaczmy chociażby początek. Jak to wszystko się zaczyna? Zaczyna się od, od wielkiego boom. Boom, które tworzy życie. Mamy tutaj pokazane drzewo, rosnące drzewo i z niego wyskakuje człekokształtna postać, męska postać. Następnie dostrzega kobietę, no i cóż, zakochują się.
W pewnym momencie mm, mamy węża. Węża pośród jabłek i nieoczekiwanie ten wąż, zobaczcie, w co się zamienia. Przeskakujemy dalej, bo nie chcę wszystkiego też zdradzać. Widzimy człowieka, czy postać tę myślącą, czytającą i gdzieś tam za liter wydobywa się istota. Postać kojarząca się z okiem opatrzności, która w efekcie końcowym zostaje zaatakowana przez potwora, ale tym potworem nie jest, ponieważ jest to mucha. I mamy kolejne opowiadanie. Kolejne opowiadanie związane właśnie w tym momencie z muchą. Pokazałem pierwsze opowiadanie, przechodzi się płynnie do drugiego opowiadania w taki bardzo zaskakujący, inteligentny sposób. I to początkowy boom zamienia się w niewielkie pstryk, pstryk, który jest nam dosyć bliskie, nam, współczesnym ludziom. My jesteśmy jego częścią, współtwórcami i chciałbym jeszcze, żebyśmy zobaczyli fragmenty tego pstryk. Zadajmy sobie pytanie, czy jest tutaj potrzebny jakiś komentarz do tego, co my widzimy. Komentarzem są same te kadry, same te slajdy.
No tak, tak, tak się starałem dobrać jakby te kadry, żeby, żeby one mówiły same za siebie, aczkolwiek y, muszę przyznać, że najbardziej się chyba męczyłem przy tych kadrach właśnie, y, że nawet wiesz, w kontekście całego tego komiksu to naprawdę najciężej było mi jakby namalować, narysować te kadry właśnie telewizyjne takie, nie, wiadomościowe. Nie wiem, straszliwie się przy tym męczyłem.
Mhm.
<laughs> Więc...
I wiesz co, myślę, że tak, nie da się opowiedzieć też całości. A w sumie nawet chyba nie o to chodzi, aby opowiadać
Nie, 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 to w ogóle dlatego też fragmenty chaosu, nie, że, że to są fragmenty rzeczywistości jakoś tam y, przetworzone.
dokładnie.
One niekoniecznie się muszą układać w całość. Wręcz nie, no, na początku nie było takiego założenia i w zasadzie nie, nie jest konieczne, żeby, żeby to się układało w jakąś całość. No tak się złożyło, że się tutaj <laughs> złożyło w, w jakąś klamrę, ale, ale ja nie, ma, nie, nie miałem takiego celu i w sumie nie mam takiego celu, żeby, żeby z tych opowiastek tak tworzyć jedną wielką taką, wiesz, narrację.
Mhm. No to zaskoczyłeś mnie w tym momencie, ponieważ właśnie tak sobie ułożyłem w głowie i ja to widzę, to jest czytelne dla mnie, że oddzielnie te wszystkie opowiadania Są oczywiście fragmentaryczne i one jakby były z pozoru chaotyczne, ale łącząc je w jedną całość, one właśnie tworzą.
Mhm. Mm.
Tworzą ten, ten tytułowy taki fragment chaosu, który jest paradoksalnie nie jest chaosem, nie jest chaotyczny, bo my to widzimy i, i po prostu odczytujemy to.
Mm. No, ciekawe, ciekawe. Mm. Mm. Ale to wiesz, to, to, to działa na tej zasadzie, jak w ogóle działamy, nie? Że y, tworzymy z jakichś fragmentów swoją rzeczywistość, którą układamy w swoją wielką narrację. Dzięki temu wydaje nam się, że żyjemy w świecie uporządkowanym <laughs> i, i takim y, całkowitym, totalnym, a w sumie składamy, składamy ten świat z chaosu.
Prawda? Może mm, niezbyt właściwe pytanie, może jakieś banalne, ale powiedz mi, co się stało inspiracją? Jaka jest geneza tej książki, fragmentu chaosu?
No nie ma, nie ma, nie ma, nie ma inspiracji takiej całościowej. Mm, Jakby to, to każde, każde to opowiadanie mm, ma inną inspirację. <laughs> Więc y, y, no ale tak, tak, tak ogólnie po prostu życie, nie?
Mhm.
<laughs> I obserwacje tegoż.
No, dobrze, że to mówisz, ponieważ na końcu też komiksu, na końcu książki jest pewna też wzmianka na twój temat. Pozwolę sobie odczytać fragment, znajdę. Inspiracje dla twojej twórczości stanowią przede wszystkim własne doświadczenia, przemyślenia i poszukiwania.
Tak, tak, to
Czyli inspiruje cię samo życie, innymi słowy.
no tak, ja myślę, że to wiesz, tak naprawdę każdego jakby artystę inspiruje życie. Nawet jeżeli inspiruje się, mm, nie wiem, popkulturą, to, to ta popkultura też jest przetworzeniem życia, nie? Więc to takie jest, no takie <laughs> w sumie oczywiste w pewnym sensie.
Mhm. Mhm. Jasne. Chciałbym jeszcze zapytać się ciebie o ilustrację. Mam trzy komiksy twoje. Pierwszy komiks, jak już wcześniej też pokazałem, Chwilę jak płomień. On prezentuje taki styl bardziej realistyczny. Spójrzmy, mamy czerń i biel i właśnie ta, ta kolorystyka również nadaje taki pewien niepokój, jakiś lęk, mrok. No, mamy po prostu realizm, pokazaną próbę przedstawienia rzeczywistości takiej, jaka ona jest. I to jest Chwila jak płomień. Z kolei fragmenty chaosu, tutaj ja zauważam bardziej taki styl kartonowy, kreskówkowy. Są momenty i groteskowe, karykaturalne, na przykład strona trzydzieści trzy. Mamy przedstawione antropomorficzne świnie. One tutaj tak mocno niepokoją, prawda?
Mhm.
Więc jest groteska, kartonowość, ale to nie koniec, ponieważ Też całkiem nowym komiksem jest komiks Przerysowani. A ja muszę powiększyć teraz, podwyższyć kamerę, bo to jest zdecydowanie większy komiks. Słuchajcie, w tym miesiącu nastąpił też, nastąpiła premiera komiksu Przerysowani, komiksowe opowieści o narkotykach. Za chwilę o tym też porozmawiamy, ale co teraz mnie interesuje, to jedna, jeden z opowi- jedno z opowiadań, Upadek, to jest twojego autorstwa. Scenariusz i rysunki Paweł Garwol. I spójrzmy, jaki tutaj mamy styl. Tutaj bym powiedział, że mamy taki undergroundowy styl. Brudne, niewyraźne, poszarpane ilustracje, ta kreska taka nonszalancka, w taki sposób bym ją nazwał. Wyraziste to jest, więc summa summarum, zestawiając w tym momencie te trzy komiksy, bo niestety nie mam pozostałych, więc nie jestem w stanie...
No. No to ja ci od razu mogę powiedzieć, że w zasadzie jest jeszcze, jeszcze gorzej. <laughs> Każdy ten komiks jest zupełnie inny. Znaczy, czy zupełnie, no jest inny, bo dobieram jakby styl, styl rysowania pod treść i, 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 też, i też pod to, żeby, żeby się tym trochę pobawić, żeby nie wpaść w rutynę, żeby rozwinąć się, wiesz, mieć jakąś przygodę w tym.
Który styl jest tobie bliższy? W którym najlepiej się, najlepiej się czujesz?
Bo, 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 bo wiesz co, właśnie nie mam takie, takiego czegoś, że jest, jest mi to bliskie i chciałbym przy tym zostać. Wiesz co, no, no to co teraz, czyli fragmenty chaosu, one są takie swobodne, no nie, że, że, że tam też się dużo bawiłem i, i, i nie spinałem jakby, żeby, żeby na siłę utrzymać ten, ten, ten styl, więc, więc myślę, że jest taki naturalny. Ale, ale jakby nie chcę, nie chcę jakby chyba iść w to, żeby stworzyć jeden, jedyny styl charakterystyczny dla mnie. Tylko, tylko wiesz, no właśnie chcę się tym bawić cały czas. No teraz zupełnie na przykład robię jeszcze, już, bo już tworzę kolejną rzecz, która jest zupełnie inna, bo y, fragmenty chaosu były robione totalnie cyfrowo na, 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 na komputerze od, od początku do końca. A teraz z kolei zaczynam od, od, od szkicownika, od, od rysunków ołówkiem i dopiero je przetwarzam na, na komputerze. Także też mi tego jakby właśnie po tych latach siedzenia przy komputerze tylko już brakowało, no nie? Tej, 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 tego papieru, tego, tego takiego manualnego sznitu.
Mhm.
Mógłbym pokazać, ale w sumie to akurat jestem na y, szkicownik, mogę pokazać, ale
Właśnie, bo takie moje kolejne pytanie, to po prostu też tak płynnie, tak szkatułkowo, płynnie przechodzimy do kolejnych pytań, bo właściwie chciałem zadać pytanie, czy mógłbyś zdradzić, nad czym ty pracujesz?
Mhm. Mhm.
<laughs>
No właśnie pracuję nad kolejnymi fragmentami <laughs> chaosu, ale jeszcze bardziej, wiesz, jeszcze bardziej Hmm, nie wiem jak to nazwać, już je, y, bardziej abstrakcyjnymi chyba, bardziej, y, wiesz co, ja ci tu mogę też pokazać szkice, bo one są po prostu, nie wiem, czy na przykład to są, wiesz, to są takie plansze, które później, mm, później jeszcze inaczej trochę wyglądają y, po obrobieniu. Mogę, nie wiem, to później ci wysłać, bo, bo nie mam jak teraz podać ci plików, bo jestem nie na swoim komputerze.
Jeżeli będziesz chciał, po prostu jeżeli będziesz chciał, to możesz wysłać, ale tak, to co teraz pokazujesz, to, to wyraźnie widać, świetnie.
Mhm. No, yy, wiesz, i to jest właśnie taki, taki, taka, taka, taka mm, zabawa już ołóweczkiem, a później to tam dopracowuję, doszlifowuję na komputerze. No, a nie wiem, no już w tej chwili mam około trzydziestu stron, może, może w przyszłym roku, jak się uda, to, to wyjdzie.
Nietypowe też pytanie, może bym zadał, bo też ja odpowiem.
No.
Mam przed sobą te trzy mm, komiksy, ale w tym momencie my rozmawiamy o fragmentach chaosu. Powiedz mi, dla kogo jest dedykowana ta książka? Komu możemy ją polecić? Kto powinien się zainteresować fragmentami chaosu?
Hmm. Hmm. No ale pytanie.
Właśnie.
<laughs> To nie wiem, no, no każdy, każdy, każdy otwarty człowiek, no wiesz, nie mam tutaj jakichś, nie, nie segreguję ludzi na, na nic, na, na starych, młodych, takich, owakich.
<laughs> A wiesz, dlaczego zadałem?
Nie wiem, ktokolwiek będzie miał ochotę się z nim zapoznać i coś z niego wyciągnąć, to, to na pewno coś z niego wyciągnie.
Dokładnie, to jest bardzo dobra odpowiedź. Ja myślę, że na pewno mogą się zainteresować osoby, które są ciekawe nietuzinkowości, są ciekawe um, komiksu czy opowieści, która jest mocno zaskakująca, która um, za każdym razem właśnie zaskakuje pewną puentą, pewną refleksją i która pozostawia właśnie z zapytaniem, gdzie ja się znajduję, w, w, gdzie, gdzie jest moje miejsce w tym takim dziwnym świecie. Dziwnym, ponieważ zarówno pięknym, jak i niepokojącym.
Hmm.
To jest dla mnie taka w sumie odpowiedź. Więc jeżeli ty, czytelniku, jesteś ciekaw w sumie i odpowiedzi, albo też i odwrotnie, większej ilości pytań właśnie związanych z tym, gdzie my się znajdujemy, to ja myślę, że ten fragment, fragmenty chaosu są właśnie dla ciebie.
Bardzo ładnie.
Więc z takim, z takim spostrzeżeniem, z taką refleksją chciałbym się z tobą pożegnać, Pawle. Ja serdecznie ci dziękuję za znalezienie chwili na tę rozmowę. Zależało mi na tym, nie ukrywam, bo jestem pod wielkim wrażeniem fragmentów chaosu.
No, bardzo się cieszę. No. Bardzo się cieszę i, i też Ci dziękuję za, za to spotkanie. No i, i miło było poznać w ogóle, bo tak naprawdę <laughs> nie było okazji nigdy.
Wzajemnie, wzajemnie. I was zachęcam, szanowni państwo, do jeszcze raz do sięgnięcia po ten komiks. Dzięki serdeczne, do zobaczenia, cześć!
Dzięki.
Ale to nie koniec, ponieważ po napisach, u mnie tak zazwyczaj jest, że po napisach jeszcze coś pokazuję.
Okay.
Słuchaj, właśnie to, co ja powiedziałem, w kwietniu są dwie premiery komiksów twojego autorstwa. Pierwsze to powiedzieliśmy Fragmenty chaosu, a drugie to Przerysowani, komiksowe opowieści o narkotykach.
Mhm.
I ja teraz pokażę fragmenty. Tutaj mamy zbiory. To też są zbiory opowiadań, ale opowiadań związanych z narkotykami, z uzależnieniem. I popatrzcie, ile osób odpowiada za te opowiadania i między innymi jest tutaj nazwisko Garwol. Wydawnictwo, które stoi za, za tą, za tą publikacją, to jest Stowarzyszenie Gildia Superbohaterów. I teraz znajdę twoje opowiadanie i chciałbym cię prosić o to, abyś mógł coś powiedzieć na temat upadku. W jaki sposób w ogóle znalazłeś się jako współtwórca tego komiksu?
Mm, No, ktoś mi zaproponował y, udział w tym projekcie. No i teraz widzisz, nie pamiętam też y, Michał, tak?
Michał Siromski, tak.
Y, tak, tak, tak.
Michał Siromski, który jest w sumie autorem większości scenariuszów.
Mhm. Mhm. Chociaż te scenariusze chyba były oparte tam na, na jakichś wywiadach, prawda? W większości, tak mi się wydaje, z tego co e, wtedy e, mówił.
Tak.
No to też już było dawno, znaczy dawno, no to już trwa ten, ten mm, projekt. Od tego momentu teraz się ukazało, ale to już naprawdę chyba z rok temu było, e, kiedy, kiedy się za to brałem.
Mhm, mhm.
No.
Ale co tutaj zauważyłem, to jeszcze raz chcę pokazać, to ty jesteś... Twoje imię, nazwisko jest pod rysunkiem, ale też i scenariuszem. To jest scenariusz i rysunki.
Tak, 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 tak. No szczerze mówiąc nie, nie, nie podobał mi się <laughs> scenariusz i stwierdziłem, że, e, no, że wolę sam coś, coś, coś zrobić całkowicie.
Mhm. Czyli sam stworzyłeś jedno z opowiadań.
Mhm. Tak, tak, tak.
Bardzo ciekawe, bardzo przejmujące są to opowiadania, łącznie z twoim opowiadaniem, więc ja serdecznie zachęcam do sięgnięcia po tę publikację. Pod tym materiałem, pod naszym filmem podam też i link.
Mm, więc, więc to jest ważne. I przeczytam też malutki fragment. Blurb, Pawle.
Okej.
Przerysowani to zbiór kilku historii o ludziach, którzy wpadli w sidła uzależnień. Nieważne kim są, jak wyglądają, ile mają lat, nieważne czy to byłbym ja, czy ty. Narkotyki są drogowskazem, a komiks pokazuje ich kierunek. Samo dno. Jak sądzisz, trafne spostrzeżenie?
No ja właśnie się tak nie do końca zgadzam. <laughs> No wiesz co, no zależy jakie narkotyki, zależy w jakich ilościach, zależy kiedy. To jest, to nie jest takie oczywiste. Co jest też, czy, czy alkohol też jest narkotykiem, czy, czy nie jest narkotykiem.
Dobrze, Pawle. No, to jest uzależnienie. To słuchaj, będziemy o tym rozmawiać po nagraniu. A dlaczego to przeczytałem? Ponieważ tutaj jestem ja. To ja napisałem <laughs> tego blurba.
<laughs> Okej.
Więc zostawiamy to zagadnienie dla nas. Po nagraniu sobie porozmawiamy.
Dobra.
Albo zaproszę cię na spotkanie, taką recenzję. <laughs> Wspólnie też zrobimy na temat tego komiksu. Do zobaczenia. Cześć!
No hej, dobra, do zobaczenia. Dzięki.